Mąż Dydony zginął tragicznie. Owdowiała żona postanawia ruszyć w nieznane. Mitologia Fenicjan. Kartagińska królowa. Elissa, zwana również Dydoną, była córką króla Tyru. Po śmierci ojca na tronie zasiadł Pigmalion, brat Dydony. Był to zły człowiek. Zabił męża Dydony, Acherbasa, kapłana Melkarta, boga opiekuńczego miasta. Motyw morderstwa nie jest jasny. Powodem najprawdopodobniej była chciwość Pigmaliona, który pragnął zdobyć bogactwa swego szwagra. Owdowiała Dydona postanowiła opuścić rodzinne miasto i wyruszyć w świat. Nie wyprawiła się jednak w podróż sama. Udało się jej namówić do wędrówki w nieznane wielu najzacniejszych mieszkańców Tyru. Pod osłoną nocy Dydona wsiadła wraz z towarzyszami na pokłady okrętów i odpłynęła z rodzinnego Tyru. Uciekinierom udało się zabrać złoto ze skarbu Acherbasa. Najpierw Dydona dopłynęła do brzegów Cypru, gdzie do podróżnych dołączył tamtejszy kapłan Asztarte. Tyryjczycy wzięli też na pokład grupę cypryjskich dziewcząt. Te jednak zostały uprowadzone siłą. Wyprawa, na czele której stała kobieta z królewskiego rodu związana z kultem Melkarta z Tyru, unosząca zapewne skarb z jego świątyni, oraz kapłan Asztarte z rodziną pochodzący z Cypru, rzekomego miejsca narodzin bogini, mogła kontynuować podróż. Okręty fenickie wyruszyły na zachód i dotarły do brzegów Afryki w okolicy fenickiej kolonii Utyki. Tubylcy początkowo odnosili się do przybyszów życzliwie. Dydonie bez trudu udało się ich nakłonić, by pozwolili jej i towarzyszom osiedlić się w okolicy, do której dotarły okręty. Afrykańscy mieszkańcy dobili targu z Dydoną. Na mocy tego układu przybysze kupowali od tubylców ziemię na własność. Obszar tych gruntów miał odpowiadać powierzchni objętej skórą byka. Dydona zastosowała jednak sprytny fortel, wyprowadzając w pole tubylców. Całą byczą skórę pocięła na cienkie paski, dzięki temu powstał długi rzemień, który objął ogromny obszar. Teren otoczony rzemieniem Dydony miał później stać się centrum Kartaginy. Przybysze rozpoczęli budowę miasta. Początkowo jednak natrafili na zły omen, wykopując z ziemi czaszkę wołu. Ponownie zatem rozpoczęto kopanie fundamentów w innej części przynależnej ziemi, skąd z kolei wydobyto czaszkę konia. To uznano za szczęśliwą wróżbę, która miała oznaczać pomyślność czekającą miasto.
Po wyznaczeniu obszaru późniejszego miasta do Dodyny uderzył w konkury władca lokalnego ludu, Hiarbas. Dydona jednak odmówiła mu swojej ręki. Argumentowała, że ślubowała wierność nieżyjącemu mężowi i nie zamierza łamać przysięgi. Urażony i rozgniewany Hiarbas postanowił skłonić Dydonę do zmiany decyzji, przypuszczając wojskowy atak na Kartaginę. Dydona jednak wolała umrzeć, niż oddać się niechcianemu mężczyźnie. Weszła na stos i tam w płomieniach popełniła samobójstwo, wbijając sobie w serce ostrze miecza.